Dobra, siemanko, witam na moim kanale. Dzisiaj, no, połowa października. Jak widać, ostatnie koszenie. Ja tu wyjechałem traktorkiem, obiecałem, że nagram filmik z koszenia po malowaniu. Zobaczcie, tu kosz był niemalowany. To wygląda kolor na koszu. A tu już było malowane błotnik i tył traktorka. Taka jest różnica między odcienia między pomalowanym a niepomalowanym, to możecie zobaczyć. Tak to się prezentuje. No i traktorek już pokazywałem w poprzednim filmiku, jak nagrywałem. Tak się prezentuje traktorek po malowaniu. No i co, nie przedłużając, zakładam kamerę na czoło i będziemy kosić. Ochla. Za pole. Pełny bieg, pełny gaz, włączenie noży. Jedziemy! Sobie pomyślę, w zeszłym roku, jak kosiłem, to ten traktorek mało tego, że wyglądał jak wyglądał, to jeszcze kosisko było całe rozwalone do remontu. Napinacz był, rolka napinacza była do wymiany. Tam w ogóle to nie było kulek w łożysku. O! I tym sposobem mamy pełny kosz. Wyłączamy i tym sposobem mamy pełny kosz. Jedziemy wysypać. Opróżnione, jedziemy dalej. Jedziemy dalej.
Dobra. Dobra, no to już jest wieczór. Ciemno się zrobiło, <laughs> bo to już jest już wiadomo październik. Olej wymieniony, wykoszone, olej wymieniony, kosisko wymyte, traktor cały wymyty. Jeszcze go odstawię do garażu na 2 dni, żeby tam przedesnął i potem se poskręcam tutaj te osłony z kosiska. Także to będzie ostatni wjazd do garażu. Opala. Zapoli. A bez problemu. Bez problemu. Światła. Dobra. Wyjeżdżam.
Tak jest. Dobra. Tu sobie nim wjadę. Traktor w tym sezonie przepracował 25,5 godziny. Opla. Dobra, tak się to potem będę musiał jeszcze powycierać, wodę powyczyszczać to. Ale ważne, że umyte. Także to za 2 dni jeszcze to tutaj to jeszcze poczyszczę. Osłony plastiki założę na kosisko. No są tutaj akumulator właśnie, akumulator muszę wyciągnąć. Zobaczę, czy jeszcze teraz, czy mi się nie nalało. Ale nie jest dobrze. Także to by było na tyle. 13 października ostatnie koszenie. No i co? Ja się z wami żegnam w tym filmiku i do następnego. Pozdrawiam was i hej.